Cześć, to Adam Pawłowski. Nie wiem jak Wy, ale we wrześniu ja już zaczynam nabierać ochoty na czerwone wino. W tym miesiącu mamy dla Was dwa czerwone wina. Jedno takie bardziej nowofalowe, tą Garnaccę z Mentridy, a drugie to jest klasyk, taki klasyk do szpiku kości, naprawdę do bólu, Guasti. Jesteśmy w Piemoncie, jest to Barbera, Barbera d'Asti z Asti i jeżeli właśnie macie takie jak ja pragnienie na czerwone wino, to ta Desideria, czyli tłumacząc na nasze pragnienie, jest odpowiedzią właśnie um, na to uczucie. No i ja czuję do tego wina um, dużą miętę, bo um, jest to jeden z moich ulubionych chyba um, szczepów włoskich, których jest setki, tysiące, ale <clears throat> takie wino, które jest dla mnie naprawdę strefą komfortu i czymś, do czego bardzo lubię wracać, do tej przyjemności, jest to właśnie Barbera. Więc jesteśmy w Piemoncie, północno-zachodnie Włochy, jesteśmy w, w Asti, Nizza Monferrato, to jest ta wioseczka na południowy wschód od miasta Asti. Więc wiadomo, że w Piemoncie mamy i Nebbiolo, Dolcetto i masę jeszcze innych rzeczy. Kilkukrotnie już byliśmy w, w Piemoncie z Winoklubem i tam znajdowaliśmy dla Was ciekawe pozycje. Tutaj jest Barbera, która stanowi największy areał i mamy Barberę d'Albe, mamy Barberę d'Asti. Ta z Asti ma najwyższy status, jeżeli chodzi o apelację w, we Włoszech, czyli ten status D O C G. I jest to wino od ludzi, którzy no, rozsławili i, o, i uznawali, kładli Barberę na piedestał. Guasti, a dokładnie, a dokładnie zapoczątkował to Clemente Guasti, który jest założycielem tej, tego, tej produkcji, tego wytwórstwa i um, rozpoczął swoją działalność w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, więc zaraz po wojnie był takim pionierem, innowatorem, jako pierwszy też w regionie, jako jedny z pierwszych używał do fermentacji winogron kadzie ze stali nierdzewnej. Jako jeden z pierwszych też rozpoczął produkcję wina musującego metodą właśnie Charmata, tak jak dzisiaj powstaje Prosecco. Nawet nakręcono na, tym, na ten temat popularny dokument, film dokumentalny, który można zobaczyć na stronie właśnie tego producenta. Więc co do samego wina. Wino jest młode, dwa tysiące dwudziesty trzeci rocznik, ale Barberę tak się przyjmuje, żeby ją pić w miarę młodą, dlatego że ona jest bardzo ekspresyjna, taka owocowa i ta też taka jest. Ten kolor jest piękny, rubinowy, tak połyskuje jakimś takim refleksem też purpurowym, świadczącym o młodości wina. W nosie to, co zwykle się spodziewam i to, co jest tutaj, to jest taka Dojrzała wiśnia, śliwka, to jest taka czereśniowość w nim, czerwony owoc, ale taka lekka też pestkowość, śliwkowość oraz um, nuty ziołowe, takie raczej świeże zioła um, i delikatna, delikatna gdzieś tam taka ziemisto-korzenno-ziołowa charakterystyka gdzieś tam w tle w tym winie się pojawia, dodając mu odrobinę charakteru. W ustach to wino mm, a, jest pyszne, soczyste, strzeliste, ma mega fajny taki zarysowany, słodko-kwaśny owoc, który czyni to winem właśnie dość łatwym do picia, ale też daje mu to takie mm, możliwości gastronomiczne do łączenia z jedzeniem, więc lokalnie z, z vitello tonato, z tym takim daniem flagowym Piemontu, wszelkiego rodzaju antipasti czy, czy różnego rodzaju podsuszane, podsuszane szynki, dojrzewające sery, et cetera. Wino, które myślę, że robi <clears throat> świetną robotę w takim czasie pomiędzy, pomiędzy tym okresem letnim a zimowym, tak żebyśmy mogli się przestawiać z tych bieli, z win musujących. To jest taki, taki pomost, pomost też sezonowy, bo to wino nadal jest żywe, lekkie i dość, powiedziałbym, eleganckie, chociaż czucie też pod zębem jest, ma w sobie, ma w sobie taką szczodrość, moc i ja jestem dużym jego fanem. Jeżeli szukacie czegoś na też dania z, z sosami z pomidorowymi, różnego rodzaju pasty, ragu, albo na przykład na jakąś fajną pizzę z sosem pomidorowym, to ta Barbera idealnie się tra-, idealnie się do tego sprawdzi. To świetne wino, jak i masę innych, które wybieramy dla Was do Wino Klubu. Możecie, możecie spróbować z nami, dowiedzieć się o nich więcej, zapisując się, subskrybując Wino Klubu, wino klub kropka p l. Do zobaczenia.